Cześć wszystkim, witajcie na kanale Move Mavi w czwartym odcinku, naszym vlogowym odcinku z przygotowań do maratonu.
Cześć, siemanko z samego ranka, może nie tak z samego ranka, bo mamy już prawie godzinę dziesiątą. Natomiast e, do bardzo późna pracowałem, przez co poszedłem bardzo późno spać, a zależy mi też na tej regeneracji, więc dziś e, widzimy się trochę później, e, nie o piątej, tylko przed dziesiątą, tak jak już mówiłem. I co? Dziś mamy również bardzo aktywny dzień. E, będę miał bardzo mało czasu na trening, na gotowanie, więc bardzo, e, więc dziś polecimy sobie z takimi, myślę, dosyć szybkimi posiłkami, choć e, też nie będą się wiele różnić od tych, co były wczoraj. Dziś mamy trening biegowy. E, pasuje zjeść jakieś śniadanko, żeby ta energia była, mimo że jest tylko siedem kilometrów i to jest bardzo sz-, e, bardzo wolne siedem kilometrów, więc tej energii aż tak dużo nie potrzebujemy. Natomiast wypada coś zjeść, tylko odrobinę, myślę połowę, może nawet nie całą połowę, em, z tego względu, żeby też no, nie czuć się źle podczas biegu i tak dalej, tylko chcę, e, cokolwiek przyjąć, jakikolwiek pokarm, żeby mieć tą energię na te siedem kilometrów. Resztę zjem, kiedy wrócę, będzie moje to taki posiłek potreningowy, drugie śniadanie. Jeśli chodzi o to, co znajduje się na pisie, e, to nie ma żadnej kombinacji, jest po prostu sos pomidorowy, mamy sto gram szynki, e, cała mozzarella light, e, plus kilka papryczek, jak widzicie sporo, bo ostatnio mam bardzo ochotę na jakieś ostrzejsze jedzenie, e, kilka listków bazylii i odrobinę oliwy, e, dla smaku i dla dobicia tych tłuszczy, w sensie dobicia tłuszczy, żeby po prostu te tłuszcze się znajdowały w tej diecie. I dziś mamy tutaj na pinsie trochę tłuszczy, e, w postaci oliwy z oliwek. E, tak więc co, ja lecę sobie zajadać. Jeśli chodzi o resztę dnia, pokażę Wam potem już gotowe posiłki, e, które sobie przygotowywuję do pracy i pewnie coś dla Wiki przygotuję, więc mm, zobaczycie już gotowe posiłki. Nie będzie pewnie tak jak wczoraj, kiedy żeśmy sobie, e, tutaj, e, stali i opowiadałem Wam trochę. Dlatego, że po prostu nie mam dziś czasu na to, bo mam wiele zajęć i trochę czas mnie goni. Dlatego jest dzisiaj trochę szybciej wszystko, ale to też pokazuje, że da się przez to trenować, mimo że jest mnóstwo obowiązków i każdy z nas ma mnóstwo obowiązków. I są dni, gdzie tych obowiązków jest mniej, są dni, gdzie jest tak napięty grafik, że naprawdę ciężko się ze wszystkim wyrobić, ale jeśli, e, mega tego chcemy, naprawdę tego chcemy, no to, e, wszystko jesteśmy w stanie, e, zrobić, zorganizować się tak, żeby, e, wszystko dopiąć i trenować, pracować, żyć, jeść i tak dalej. Dobra, e, ja się zbieram już na trening. Widzimy się już na treningu. Pewnie wrzucę Wam kilka przebitek, e, z tego, e, jak sobie dziś trenowałem. Tak jak mówię, dziś mam tylko siedem kilometrów. Wolne siedem kilometrów w czasie bardzo wolnym. Chodzi, e, o to tylko, żeby niskie tętno zachować i biec sobie w drugiej strefie.
Tak więc widzimy się już za chwilę. Siemanko.
Ja dzisiaj odzywam się do Was w sumie chwilę przed dziewiętnastą. E, I odzywam się w tej chwili, bo zaczynam się zbierać na trening z biegania. Dzisiaj czeka mnie zaledwie siedem kilometrów, czyli myślę, że będzie dosyć przyjemnie i pójdzie sprawnie, <laughs> przynajmniej mam taką nadzieję. Mm, więc tak. E, jako takiego e, posiłku przedtreningowego nie szykowałam sobie, bo jak mogliście widzieć we wczorajszym vlogu na dziś do pracy, e, miałam jogurt z dodatkami i dwie kanapki, ale jednak e, nie zmieściłam tych dwóch kanapek, więc została mi jedna i sobie ją zjadłam po prostu jak wróciłam z pracy. No i to był mój posiłek przedtreningowy. I energia jest, czuję się ok, myślę, że, że pójdzie sprawnie, pójdzie fajnie. Pewnie zobaczycie jakieś przebitki z tego biegu, przynajmniej mam nadzieję, aczkolwiek szczerze mówiąc jest już troszkę półmrok i nie wiem, jak się nagrają jakieś tam urywki, ale mam nadzieję, że, że będzie dało się to oglądać. Jak nie, to będziemy jakoś poprawiać, starać się lepiej to wszystko nagrywać, ale musicie dać nam czas. I cóż mam, Wam mogę więcej powiedzieć. Czeka mnie raczej intensywny wieczór też po powrocie, więc ta energia musi być, bo muszę sobie na jutro przygotować jedzonko, chyba właśnie też obiad do przodu zrobić. Też dla mnie i dla Mateusza, bo wczoraj i przedwczoraj, dzisiaj i przedwczoraj on dla nas gotował, więc myślę, że, że coś tam przyszykuję. Jeszcze mam w planach troszeczkę posprzątać mieszkanie, bo jutro właśnie przyjeżdża do nas moja siostra. I ja jako pedantka <laughs> muszę się przyszykować na, na każde odwiedziny, więc troszkę jeszcze pracy przede mną na dziś, ale lubię sprzątać, myślę, że przyjemnie zleci ten wieczór, ale troszkę odbiegłam <laughs> od tego głównego wątku, jakim jest dzisiaj nasz trening biegowy, ale to za chwilę zobaczycie przebitki, a więc lecimy na trening. Przed chwilą wróciłam, powiem tyle, że nie było tak łatwo, jakoś tak średnio mi się dzisiaj biegało, ale więcej powiem, jak już się ogarnę i wrócę do Was tutaj na spokojnie.
Spójrzcie, co i jakie posiłki przygotowuję do tyrki. Tak więc jedziemy. Pierwszym posiłkiem jest owsianka. Bardzo prosta i smaczna. Odżywkę białkową miksuję, dodaję opakowanie twarogu chudego, następnie to blenduję. Potem przelewam wszystko do pojemnika.
Oblizuję co zostało, żeby białko się nie zmarnowało, dodaję odrobinę kruchych ciastek z czekoladą, a następnie dodaję mrożone maliny i garść nerkowców. To cała filozofia tego dania. Zaś kolejnym posiłkiem jest kasza gryczana z kurczakiem. I znowu nic nie może się zmarnować i robimy sałatkę. W tym przypadku miks sałat, cebula, ogórek, papryka i pomidorki koktajlowe. To są gotowe moje dwa posiłki, które zabieram, tak jak wspomniałem, do tyrki. Bardzo prosto i smacznie.
Wracam już do Was na koniec dnia z podsumowaniem. Dzisiaj wieczorem poszłam z pozytywnym nastawieniem, z siłą, a było jak było, było ciężko. Przez pięć kilometrów to czułam kolkę, nie mogłam się jej pozbyć. No ale jakoś ostatecznie dałam radę, dobiegłam, przebiegłam. E, prawie w sumie osiem kilometrów, więc troszkę więcej niż planowałam. Ale nie jestem jakoś usatysfakcjonowana, nie jestem wielce zadowolona z tego, jak wyszło. No ale dobrze, że poszłam, to się liczy i, i wróciłam cała. Ym, więc tak, tak wyglądał ten dzień. Niestety muszę się nauczyć e, fajnie <laughs> nagrywać e, urywki z biegania. Też tutaj ten zmrok tak troszkę średnio e, mi był na rękę z tym nagrywaniem. E, ale będziemy próbować, będę e, starała się, żeby to lepiej wyglądało i starała się więcej <laughs> nagrywać. Jak na razie mamy tylko jakieś takie krótsze urywki. I tak minął ten dzień. Mamy godzinę za dziesięć północ będzie, tak, za dziesięć północ. Czyli trzeba powoli szykować się do spanka i powiem Wam, że udało mi się przygotować na jutro sobie posiłki. I do pracy, uwaga, uwaga, zaprezentuję Wam, co mam. Aha, marcheweczki mam do pracy z warzywek. I zrobiłam sobie taką małą tortilkę na słono właśnie jutro do pracy. I to jest po prostu tortilla pełnoziarnista z serem, szynką i papryką i cebulką. I to wszystko. I podpiekłam sobie w takim zgrzewaczu. Myślę, że będzie smacznie i szybko się robi, więc bardzo polecam. I oczywiście owsianka pieczona, ale trochę się spiekła za bardzo przez mój za długi prysznic. <laughs> Wygląda tak. Czekajcie, pokażę Wam. Wygląda następująco. I Wiem, nie, nie jest spalona, jest po prostu przypieczona. Zresztą tutaj może przez czekoladę tak się wydarzyło. Nie, no myślę, że będzie ok. I ta owsianka zrobiona też w prosty sposób, bardzo szybciutko, czyli z jednego jajka, czterdzieści gramów płatków owsianych, czterdzieści mililitrów mleka, szczypta proszku do pieczenia. Ja tutaj mam tym razem z malinami i mam dwie kostki czekolady i myślę, gorzkiej czekolady. Myślę, że o niczym nie zapomniałam teraz wymieniając. Wiem, że na pewno będzie smaczna. Zawsze te owsianki pieczone, to mówię, że uwielbiam i na słodko przeważnie muszę coś mieć do pracy, e, więc no takim moim wyjściem i ratunkiem są te owsianki czy jogurty. E, I jeszcze zrobiłam obiad na jutro. Są to gnocchi z szpinakiem. Zaglądam na tą patelnię, bo nie pamiętam. Ze szpinakiem, e, pieczarkami i cebulą. Tak. No i tam ze śmietanką to wszystko jest wymieszane, więc obiad będzie na mnie jutro czekał, jak wrócę, na Mateusza też. On sobie pewnie weźmie go do pracy. I to wszystko. Trzeba powoli szykować się do spanka. Wyglądam na zmęczoną, wiem, <laughs> jestem troszkę, ale cieszę się, że wytrwałam, że zrobiłam wszystko, co miałam zrobić. No a właśnie i update, posprzątałam całe mieszkanie, więc na, na szybkich obrotach, ale udało się wyro- wyrobić w miarę. Mogłabym z pół godziny wcześniej się położyć, no ale czasem tak jest. I co? Podsumowując, dziękujemy Wam za oglądanie kolejnego naszego vloga. Dziękujemy, że jesteście z nami. Mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej. Zapraszamy jak zawsze do subskrypcji, komentowania i lajkowania. I widzimy się jutro w kolejnym vlogu. Cześć!